Mamy dzisiaj niedzielę, 16 maja 2021 rok i mamy 8:46. No i mamy takie ciśnienie 1000 i lekko spadło. Także ciśnienie niżowe do deszczu. No ma padać trochę po południu. Zobaczymy. Dzisiaj na śniadanie była polędwica sopocka. No Gacusiowi przyniosłem tutaj. GACUŚ, zobacz, tu mu położyłem, bo leżał. GACUŚ, no zobacz, polędwica jest. Jedz, kiciulku. No jedz. Nie, nie do giziania. Zobacz, jedz. O, nie chcę. Proszę. Fiku miku. Fiku miku. Na śniadanie chcę gizianie. Na śniadanie chcę gizianie, tak, Gaculku? No miałem trochę tej polędwicy, dałem kotkom z bocianówki, najadły się, także jeszcze zostało. No tutaj położyłem. Julcia przyszła i Julcia zajada. Jak, Julinko, smakuje? Polędwica ci smakuje. No tutaj przyniosłem jeszcze kiełbasę piwną. Tam jeszcze trochę Feliksa zostało, żeby kotki podjadły. O, też nie zjadła wszystkiego. No a tutaj jak chrupki. O, nie ma chrupek. Nie ma chrupek. Nasypiemy, bo kotki lubią chrupki. Mamy zapasy. Tak, zaraz nasypiemy. Tylko odkręcimy. No dobra. No, tu jest przed deszczem schowane. O, brudne. Brudne to już. Musimy coś czystszego dać kotkom. No, damy tutaj na tą miseczkę. No. Macie kicie. Dobra. No, jedź. Jedz, GACUŚ tam. Masz.
Ojej. GACUŚ tam jest. Tu ci nie będę sypał. W 10 miejsc nie będę sypał. No, idź tam sobie. Pojedz. Gaculek się tutaj trzyma. On nie chce tam iść do bocianówki, bo go ganiają te inne koty. Jakoś nie został zaakceptowany. I tak trochę na banicji jest GACUŚ tutaj. No, tu się trzyma. Ma ogrzewanie w tych domkach. No, stamtąd zasilanie jest. Ten pomarańczowy kabelek. No, teraz jest ciepło, to <clears throat> w sumie to nie jest potrzebne. No, tam kolega Roberto spaceruje, który z kolei dokarmia kotki te tam za parkanem pod wieżą. Kupuje kiełbasę, wodę tam nosi. O tam. Tam kotki też mają budkę, którą kiedyś postawiłem. No i tak żyją.